ukrywał, szanowne panie, szanowni panowie, że Gary Moore, którego słuchaliśmy przed chwilą, lubiał się napić, jak to mówią niektórzy. Witam bardzo gorąco Grzegorza Ziembę i innych fantastycznych gości. Dobry wieczór. Hello, boys. Hello, Hi. hello, hello. Przedstaw Grześ, naszych gości, zaraz wszystko wytłumaczę naszym słuchaczom. Witam wszystkich serdecznie. W Studio z nami są Tak Waddenberg, współzałożyciel WFA i jeden z sędziów technicznych jutrzejszego spotkania, Niefela. A zatem zaraz sobie u raz Tom Dyer, również współzałożyciel WFA, wielokrotny mistrz świata. Jutro będzie walczył o główną nagrodę w finale Independent Flair League. I ze mną jest Grzegorz Zięba, który o flerze wie wszystko. Wytłumaczmy na razie naszym słuchaczom co takiego fler. Flair tak naprawdę w tym momencie możemy powiedzieć, że jest to barmaństwo ekstremalne. Mm -hmm. e, temat, wyczynowe. O. wyczynowe, wyczynowe. O. E, temat, który bardzo ewoluuje e, w ostatnim czasie. E, tak naprawdę jest to samo słowo oznacza spryt, błysk, iskrę, efekt pozytywnego zaskoczenia. Przeniesiony w e, ramy choreki, w ramy gastronomii w Polsce i na świecie jest jednym z najbardziej efektywnych styli i, efektowny. i efektownych też bez stylów pracy, jak i demonstrowania, reklamowania e, produktów. Zapytam może naszych słuchaczy e, o flair. Boys, what are you thinking about the flair in Poland? Flair in Poland got incredible over the last uh, six or seven years from coming here. Um, to jest zupełnie niewiarygodne, jak się rozwija. Yeah, and uh, to see some of the guys who we saw, saw competing 6 7 years ago and now winning the oglądał chłopaków którzy 6 lat temu występowali na naszych scenach a dzisiaj robią karierę międzynarodową i zgarniają nagrody na zawodach międzynarodowych. Tak Yeah no Poland has definitely got some of the best bartenders in the in the world at the moment it's beautiful to see um, how these guys have progressed throughout the years. Yeah and we're quite looking forward to tomorrow. Do think it's going to be a o awesome Polska jest w tej chwili jednym z najlepszych partnerów dla tego typu działań. No i co się będzie działo, zobaczymy wszyscy jutro. Problem. No, tak, to jest właśnie bardzo ciekawa, ciekawa historia. Z tym, że 5-6 lat temu dwóch, dwóch młodych, wtedy, mhm. teraz także młodych, ale wtedy jeszcze bardziej zawodników z Polski rozpoczynało karierę i. Na scenach polskich i światowych, i tak naprawdę zaczynali starty w IFL-u, kiedy IFL nie był jeszcze znany. Myślę o Tomku, Małku, o Marku Posłusznym. W tym momencie są y, obydwa i absolutnym hitem na świecie. Kilka dni temu Tomek wygrał Mistrzostwa Świata w Rothałcie, wygrywając 10 tysięcy funtów, mm -hmm. a, a Marek był y, trzeci. Tom, który tutaj siedzi koło mnie, był y, drugi. Y, to są ci, którzy występowali w Mam Talent programie, prawda? To są ci, którzy występowali w Mam Talent, ale chyba tutaj ważniejszą informacją jest to, że na przykład Marek trzy tygodnie temu wygrał Mistrzostwa Świata innej akurat organizacji, ale potwierdził tak jakby swoją jakość, swoją, y, swoje umiejętności. Czyli nie jesteśmy e, gdzieś w ogonie? Nie absolutnie w tym momencie, totalnie dyktujemy, kreujemy e, fler na świecie. Trend e, fleru. Właśnie. Co się będzie działo jutro? E, opowiedz w kilku słowach. E, rano od godziny 12 eliminacje. Do godziny mniej więcej 17:18. Od godziny na godzinę 20 zapraszamy gości do klubu. Godzina 20:30 start. 10 najlepszych zawodników, którzy startują w porannych eliminacjach spośród 30, wystąpi w wieczornych, wieczornym finale. 10 osób. Jest to 1000, klub 1500 metrów ulica Solec. 18 godzina 20 Ja teraz dodam, że mamy dla naszych Słuchaczy trzy podwójne wejściówki Na tę imprezę, na jutro Ale Grzegorz zada wam teraz pytanie eee, Pytanie konkursowe Kto W tamtym roku był na W pierwszej trójce Jefela? Całą pierwszą trójkę mają słuchacze wymienić? Czy... A jak sądzisz? Pierwszy tylko? No pierwsze miejsce Dobrze, pierwsze Dobrze. miejsce, Dobrze. pierwsze miejsce Bo jeszcze będziemy yy, wejściówki rozdawać. Kochani, teraz odpowiada się @radio.pl, kto w zeszłym roku zajął pierwsze miejsce w ifl u a my za chwil kilka wrócimy do rozmowy. Turbo 2 Grzegorz Zięba i jego goście IFL kolejna Liga Barmańska, która będzie miała miejsce w najbliższą sobotę od godziny 17.30. W zasadzie od rana się to wszystko rozpocznie, prawda? o 20 zapraszamy bardzo gorąco na finał. Chciałbym zapytać Twoich gości, co sądzą o poziomie e, polskich konkursów IFL. What do you think about the level of uh, competition in Poland? It's great the the level of flair is fantastic and uh, the IFL has just been helping to to push the level to the next level uh, year in and year out and uh, I think this is possibly my fourth or fifth time The jest fantastyczny i and z roku jest to w ogóle bardzo zaskakujące że nasi zawodnicy tak sobie doskonale z tym wszystkim dają radę Yeah and thanks to the IFL like teaming up with the WFA getting on the Grand Slam uh you just see competitors come from all over the globe to compete in this fantastic event no, uh, okay Another thing I like about this competition is not just the, the fact that there so many good competitors, it's the actual organisational skills of the competition. I think this competition is definitely one of our, our favourite stops on That's the right. Wolf Association Grand Slam, which is about in, uh, 10 countries at the moment. And we take the best competitions of all of them. No And um, mm -hmm. the IFL is definitely up there as, as one of the best. Nasze goście tutaj mówili o organizacji, chwalili Grzegorza, który się e, zarumienił, ale Grzegorz wytłumaczy, jak wygląda Nasz w porównaniu z zawodami yy, międzynarodowymi, bo nasze zawody są częścią, prawda? Są częścią światowego turu. Grand Slam, barmani yy, latają po świecie, wystartują w największych yy, konkursach, największych produkcjach na świecie, zdobywają punkty na koniec roku. Typowany jest najlepszy barman, yy, człowiek, fighter, który, który zdobędzie największą ilość punktów. Dostają, yy, yy, przy tym przy zdobyciu tego tytułu, dostaje nagrodę finansową. Yy, od World Association. To, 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 co nas cechuje, to, yy, to co cechuje EFL, to to, że yy... JFL należy w tym momencie do Entertainment Group i y, zawsze chcieliśmy wyprodukować widowisko, które z jednej strony będzie umożliwiało zawodnikom ze świata przeprowadzenie najlepszego startu, jaki mogą sobie mm -hmm. tylko wyobrazić, z jednej strony. Zapewnienie warunków do najlepszego startu. Tak, tak jest, jest sporo takich punktów, które trzeba spełnić. Z drugiej strony natomiast da bardzo dobre, rewelacyjne, niepowtarzalne widowisko na zewnątrz. Grzegorz, powiedz mi, w jakich kategoriach będą rozgrywały się zawody? Przeprowadzamy starty w dwóch kategoriach, w kategorii working i exhibition, z tym, że powstaje z tego kombo, łączymy to razem i jest to jedna wspólna kategoria. Dlatego working i exhibition? Ponieważ working jest to Cała siła efektywności i tego, co podnosi sprzedaż, tego, co jest paszportem, co jest zieloną kartą dla flerów w gastronomii. Z drugiej strony jest widowisko i to jest tak exhibition. Temu yy, oddajemy jakby drugą część startu. Zawodnik najpierw musi potwierdzić, że jest świetnym specjalistą na gruncie, typowym gruncie barowym. Z drugiej strony dopiero robi rewelacyjne pokazy. Szczegółowo o tym, jak będą wyglądały zawody. Przekonacie się za chwilę o tym wszystkim, wam dzisiaj opowiem. bezkompromisowi. Grzegorz Zięba, producent Independent Flare League i jutrzejszego wielkiego finału, jest razem z nami, przypomnij gości, którzy są z nami razem. Są z nami Tak Vandenberg i Tom Dyer. Którzy będą brali udział w jutrzejszych zawodach jako jurorzy, jako zawodnicy Tak, tu będzie sędziował, tam będzie startował Grzegorz, zawody, które się odbędą jutro są częścią pewnego przedsięwzięcia Czy te zawody, które odbywają się u nas są dokładnie takie same jak te, które się odbywają powiedzmy w Amsterdamie, w Wilnie, czy w Pradze, czy w jakimkolwiek innym miejscu na świecie? Opry... zasady są takie same niektóre z zasad są takie same jest to tak naprawdę jest to tur globalny, produkt globalny idea globalna, która opiera się jeżeli chodzi o y, zasady, y, wiele z tych zasad jest y, takich samych. Chodzi nam o to, aby ustandaryzować sztukę y, barmańską na całym świecie. Natomiast jeżeli chodzi o aspekty produkcyjne. jest to po prostu innymi słowy barmaństwo wy, wyczynowe. To y, określenie, jakie użyliśmy na początku naszej rozmowy. Tak, jest to barmaństwo wyczynowe. Natomiast y, każdy z producentów, każdy z organizatorów opakowuje w inny sposób y, to, no wiadomo, co... wiadomo, tak jak każda gala, nie. jak każdy wielki tak, film. Tak, tak, dokładnie. To, co, to, co charakteryzuje wf to... To, że jest tutaj bardzo dużo, bardzo dużo miejsca na to, aby to barwaństwo było faktycznie efektywne i profesjonalne. To, że w Polsce JFL na zewnątrz jest bardzo, jest bardzo mocno widowiskowy, jest odniesieniem do walki na ringu, odnosi się do zasad sportu ze względu na wymierność i ze względu na zasady fair play. To jest Właśnie. już to, co jest przygotowane dla widza. O tych zasadach opowiemy sobie teraz, co zawodnik musi y -y. zrobić, żeby uzyskać powiedzmy optymalną ilość punktów. Zawodnik musi przygotować w kategorii working Drinka Mool na Black Spearnofie i z użyciem fajne Skola i z użyciem szwapsa. Natomiast w kategorii Exhibition Flair musi przygotować w oparciu o kapitana Morgana i z użyciem szwebsa musi przygotować swoją własną kompozycję. To to w jaki sposób zawodnicy są oceniani? E, to są tak naprawdę dwie kategorie: kategoria mm -hmm. Flair i kategoria Exhibition. E, kategoria Flair odnosi się do wszystkiego co techniczne, kategoria e, Flair do wszystkiego mm -hmm. co techniczne, kategoria Entertainment do wszystkiego co związane z aktorstwem i widowiskowością. Ile czasu będzie miał zawodnik na to, żeby pokazać się jak z najlepszej strony? E, 7 minut w finale. 7 minut w finale. Przypomnę, że szanowni państwo cały czas czekamy na odpowiedzi. Kto zdobył mistrzostwo yy, Flair w zeszłym roku? w frankmaupantradio frankmaupantradio.pl. Czekają na Was trzy podwójne wejściówki na jutrzejszą imprezę. Radio, rokowo, bez Independent Flair League, kolejne bardzo ważne wydarzenie już jutro. Grzegorz, zwracał się do Grzegorza Zięby, producenta tego całego przedsięwzięcia. Już zwykle wejściówki były symboliczne na Ligę Barmańską. Co się stało, że tym razem są bilety? W tym roku postanowiliśmy wprowadzić bilety, ze względu na to, że, ze względu na to, że zainteresowanie efl jest coraz większe. To jest jeden powód. Drugi powód, tak naprawdę największy jest taki, że chcemy część zysków z tych wejściówek przeznaczyć na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. To jest właśnie powód. A kto może przyjść na tę imprezę? No, osoby niepełnoletnie nie bardzo. Osoby niepełnoletnie nie mogą przyjść, to znaczy mogą przyjść, tylko to już jest kwestia banki, czy ich wpuścić, czy nie. Osoby pełnoletnie, zapraszamy wszystkich, którzy. Chcą zobaczyć, zobaczyć, jak wygląda, widowisko, zobaczyć jak to wygląda. Zobaczyć jak to no wygląda. Bo barman to nie tylko facet, który nalewa ze smutną miną gorzałe, tak jak w niektórych filmach. W tej chwili to już jest sztuka, w tej chwili to już jest wyczyn. Ja do, do tej pory mam świadomość, cały czas mam świadomość tego, że od momentu od którego zaczęliśmy kreować IFL-a, yy, słowo barmańskie jest bardzo myli, mm -hmm. yy, jeśli chodzi o to co chcemy pokazać ludziom. Prawda? Bo to jest w jakiś sposób sprzeczne z tym, co się zwykle mówi o barmanach, że to jest smutny facet, który nalewa gorzałe, a to jest coś zupełnie innego. Jest to wyczyn, jest to sport, jest to widowisko, jest to coś zupełnie, absolutnie niezwykłego. Jest to coś niepowtarzalnego, jest to, są to młodzi ludzie, którzy studiują, mają swoje firmy, latają po całym y, świecie. Każdy z zawodników ma swój własny, oryginalny styl, własne sztuczki, własne y, sytuacje, w których jest dobry. Ma, ma swój team, ma swoich, y, ma swoich fanów, tak. ma swoich pomocników. Y, no, jest to coś niesamowitego, warto to zobaczyć. Zatem bardzo gorąco i serdecznie zapraszam, to jeszcze chciałeś córkę szybko pozdrowić. Pozdrawiam moją kochaną Olenkę. A teraz y, chciałbym, żebyś i, i Ty, i Twoi znajomi w jednym zdaniu, w dwóch zdaniach zaprosili na jutrzejszą imprezę. Grzegorz. E, kochani, jutro godzina 20:00, lokal 1500 m Independent, e, Flair League. Bądźcie z nami, musicie to zobaczyć po prostu. Boys, invitation please. We'd love to see everyone come down and check out this great competition. If you're gonna have to see the, the best flair bartenders in the world are to be there. It's gonna be very hot, hot. <laughs> okay. Yeah. Yes. And, uh, uh, yeah, Independent Fair League and World, World Fair Association would like you do, to invite you down to the 1500 meter club, a ride for a night of boomerang hot, hot heat and fun. And uh yeah, it's going to be awesome, so hopefully we see you down there. What's up, Andy? Big thank you to Captain Morgan's as well for the fantastic event. if Without them, this couldn't happen, so big thank you to them. Bądźcie so, z nami, bądźcie z nami. Pozdrawiamy wszystkich, którzy jeszcze tu powinni być. Kose, Cezarego i Wobule. Bardzo gorąco dziękuję. Thank you very much za to, że zechcieliście odwiedzić program pod tytułem Ża, Ża, radio. w Antyradiu. No i oczywiście spotykamy się jutro na IFM. Thank you very much. Dziękuję bardzo. Love, dziękuję bardzo. Love, love, love.